Dnia pierwszego września roku pamiętnego przywieźli nas tutaj, nie wiemy dlaczego. Serca wypłoszone, buzie zapłakane, co was tutaj czeka, dzieciaki kochane? Mama zostawiła, babcia nie pomoże. Weź nas swą opiekę, dobry Panie Boże. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. I choć kilka lat minęło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Oto jest scena, a na tej scenie będzie za chwilę przedstawienie. Bez żadnej blagi i bez lipy różne się tu przedstawią typy. Niech się publiczność uspokoi i niech usiądzie na czym da się. Kto nie chce siedzieć, niech postoi i niech się przyjrzy typkom w naszej klasie.
Lekcja języka polskiego.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry pani.
Usiądźcie, moi drodzy.
Już siedzimy.
A, rzeczywiście, to nie siadajcie.
To co mamy robić? Wstać?
Nie, już siedźcie, skoro siedzicie. Wiktorii nie ma?
Nie ma, pewnie się spóźni.
Julia, chodź do tablicy. Odwróć się tam, gdzie masz przód. Przeczytaj nam zdania, które mieliście ułożyć w domu.
O raju, mój łeb!
Pusto, co? A wy cisza! Ma być tak cicho, żeby było słychać, jak bąk przeleci.
No kiedy wreszcie pani puści tego bąka?
Siadaj! Już znalazłaś?
Chłopiec nie miał ojca i był połową sieroty. Koń zaprzyjaźnił się ze Stasiem, który często rżał. Staś jechał na koniu i piana leciała mu z pyska. Antek wszedł na lód i zaczął pękać.
Boże, dziecko, co ty za głupoty napisałaś? Tobie to chyba mózg w wizji, że wyprali.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Wiktoria, czy ty nie masz w domu budzika?
Mam, ale zawsze dzwoni wtedy, kiedy śpię, proszę pani.
Siadaj! Ty, Julia, też usiądź.
Siadaj.
Właśnie nie
Siadaj.
Może na lekcji pójdzie wam lepiej z układaniem zdań. Ułoż, ułóżcie mi jakieś zdanie ze słowem cukier. Proszę, Wiktoria, zrewanżuj się za swoje spóźnienie.
Herbata z cytryną.
A gdzie słowo cukier?
Rozpuścił się, proszę pani.
Siadaj. A teraz wyjaśnię wam znaczenie słowa relaks. Na przykład, tato Magdy pracował cały dzień. Jest bardzo zmęczony. Jest piętnasta. Skończył już pracę. Jak myślisz, Madziu, co on wtedy robi?
Proszę pani, mama też chciałaby to wiedzieć.
Siadaj. A teraz powtórzymy sobie czasy. Jeśli powiem, jestem piękna, to jaki to czas?
Przeszły, proszę pani!
Dobrze, dobrze, już dosyć tych żartów. Zobaczymy, jak poradzicie sobie z kolejnym zadaniem. E, to może wymieńcie mi jakieś zwierzątko na literę A. Proszę, Patrycja.
A może to karp?
Nie, siadaj. A teraz wymieńcie mi jakieś zwierzątko na literę B.
Być może to karp?
Nie, Patrycja, za drzwi. A teraz powiedzcie mi jakieś zwierzątko na literę C.
Czyżby to był karp?
Nie, to nie jest karp. Siadaj do ławki. A teraz powiedzcie mi, jakie są wasze ulubione kwiaty. Proszę, Wiktoria.
Ja najbardziej lubię róże, proszę pani.
O, to chodź napisz tą nazwę na tablicy.
Oj, to ja wolę maki.
No i dobrze, Wiktoria. Ty, jak i twoje koleżanki, powinniście wziąć przykład z Magdy, która została zwyciężczynią konkursu literackiego. Prosimy cię, Madziu, zaprezentuj swoje wielkie dzieło.
Burza. Błysnęło, huknęło, popadało i przestało.
Pięknie! I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszą lekcję.
Lekcja matematyki.
Blady strach.
Krzyczą, ach, blade dzieci, kiedy matma zbliża się. Blednę, gdy zamkniesz drzwi swojej lekcji, jak najdalej uciec chcę.
Proszę O ciszę. Oddam teraz wasze sprawdziany. Karolinka, skąd ci przyszło do głowy, że ćwiartka może być większa od połówki? To niech pani porówna ćwiartkę słonia i połówkę myszy.
Ale tyle razy przecież już to tłumaczyliśmy. Magda, ile to jest pięć razy pięć?
To takie łatwe, a pani tego nie wie?
Nie, nie wiem. A ty, Wiktoria, prawie nic nie napisałaś?
Prawie nic robi wielką różnicę, proszę pani.
Siadaj. Spróbujcie rozwiązać teraz takie zadanie. Dwa strusie w tym samym czasie zaczęły biec z miasta A do miasta B. Duży struś biegł z prędkością sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i przybył na miejsce o godzinie piętnastej. Obliczcie prędkość mniejszego strusia.
Proszę pani, to niesłychane. Ja protestuję. Po co tak męczyć ptaka? Ja do zoo zadzwonię i Gucwińskich powiadomię.
Ale Julcia, uspokój się. To może to zadanie będzie dla was łatwiejsze. Budynek ma dziesięć pięter. Między każdym piętrem jest osiemnaście schodów. Ile schodów trzeba pokonać, by dostać się na najwyższe piętro? Proszę, Asiu.
Wszystkie, proszę pani.
A wiesz co, masz rację. A kto wie z was, co to jest suma? Proszę, Weronika.
Suma to taka długa msza w kościele.
Ale dziecko, co ty opowiadasz?
Nie? A pani do religii tak nam mówiła.
Ale to jest matematyka. Proszę, Alu, o co chciałaś zapytać?
A gdy możemy ułamek dziesiętny przez dziesięć, to przecinek przesuwamy w stronę drzwi czy okna?
A przesuń sobie go tam, gdzie chcesz. Nie, ja nie mogę w takich warunkach pracować. Oni nic nie potrafią uszanować. Moje wysiłki, moje starania, doświadczenia i zadania. Wszystko to na nic, aż boli mnie głowa. Do widzenia.
Do widzenia!
Pani dyrektor, ja nie wytrzymam z tymi uczniami z szóstej klasy. Pytam ich, kto wziął bastylię, a oni krzyczą, że żaden z nich.
Niech się pani nie denerwuje. Może rzeczywiście zrobił to ktoś z innej klasy.
Oj, pani dyrektor.
Patrycja, czemu płaczesz?
Bo śniło mi się, że paliła się nasza szkoła.
Oj nie płacz, to tylko sen.
No właśnie, płaczę, bo to tylko sen.
Dobrze, już idź do tej klasy.
Lekcja historii. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Na dzisiejszej lekcji powtórzymy sobie najważniejsze informacje, z-, które mieliśmy na poprzednich lekcjach. Yy, to może Julia. Kto zwyciężył Krzyżaków pod Połowcami?
Władysław Meterek.
Chyba Łokietek.
Możliwe, ale teraz wszystko mierzy się w metrach.
Siadaj. Wiktoria, powiedz, czyim synem był Bolesław Chrobry?
On był pewnie synem y, królowej Bony i Lecha Wałęsy, proszę pani.
Matko Boska, co ty za głupoty opowiadasz? Magda, do czego służy laska marszałkowska?
To łatwe. Do budzenia posłów w Sejmie, proszę pani.
Mi też przydałaby się taka laska, żeby ciebie obudzić. To Patrycja, w którym roku była bitwa pod Grunwaldem? Jak ty, Patrycja, możesz tego nie wiedzieć, skoro w książce jest wyraźnie napisane Władysław Jagiełło, tysiąc czterysta dziesiąty.
Ja to wiedziałam, ale myślałam, że to numer telefonu Jagiełły.
A czy telefon istniał w tamtych czasach?
Nie wiem.
To może powiesz mi, kim został Kazimierz Wielki po śmierci Łokietka?
Sierotą.
Siadaj! Ty nic nie umiesz. Jestem załamana waszą wiedzą historyczną. Ala, do kosza!
Ale dlaczego? Ala nam się jeszcze przyda, proszę pani.
Wyjdźcie już na przerwę.
Lekcja przyrody.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Wyjmijcie kartki, napiszemy kartkówkę.
Nie, prosimy, nie!
Cisza! To w takim razie popytam was trochę.
No dobrze.
Karolina, powiedz, ile mucha ma nóg?
A nie ma pani przypadkiem innych zmartwień?
Nie, nie mam.
Eee,
A może, a może klasa?
A może klasa powie mi, czym oddychają ludzie? Wiem, wiem!
Proszę, Julia.
Oddychają tlenem.
Tak, zarówno ludzie, jak i zwierzęta oddychają tlenem. Pierwiastek ten został odkryty w tysiąc siedemset osiemdziesiątym pierwszym roku.
Proszę, Patrycja, o co chciałaś zapytać?
A czym ludzie przedtem oddychali?
Nie zadawaj głupich pytań, dziecko.
Magda, powiedz mi, po czym poznasz drzewo kasztanowca?
Po rosnących na nim kasztanach.
A wiosną, kiedy kasztanów jeszcze nie ma?
To ja postoję i poczekam na kasztany.
Oj, siadaj już! Patrycja, kiedy zrywa się jabłka?
Wtedy, kiedy sadownika nie ma w sadzie, a pies sadownika śpi.
Co za głupoty opowiadasz? Karolinka, powiedz nam, co wiesz o jaskółkach?
A proszę pani, jaskółki to bardzo mądre ptaki. Odlatują, zanim rozpocznie się rok szkolny.
Wiecie co? Ja też zazdroszczę jaskółkom tego, że nie muszą chodzić do szkoły. Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia pani.
Zbliżają się wakacje, a jak wakacje, to i wyjazdy. Postaramy się zaproponować Państwu, gdzie warto wyjechać na tegoroczny urlop.
Gotowane oferty i na różowo, na różowo. Ja z tych długów nigdy nie wyjdę.
Szefie, staram się jak mogę, jak Bonie Dydy, no staram się. Ale teraz na czas do Polski, Kanary, Riviera, Włochy.
Wolniej.
O, albo Paryż, to jest atrakcja.
Czy pani wie, ile kosztuje licencja za granicę?
No, na tym interesu pani nie zrobi.
Za mało reklam.
A może wydać jakąś promocję? Na przykład olej do opalania nad morze, ciupagę w góry, kapok na Mazury.
Nie, nie, ja coś wymyślę. Konkurencji szczęka opadnie. Pani Krysiu, zebranie nadzwyczajne całego personelu. Chcecie zarobić?
Tak.
Nie umiecie sprzedać, to będziecie grać.
Ale nie potrafię grać na żadnym instrumencie.
I dobrze, będzie pani aktorką.
Och, może do Hollywood pojadę?
Do żadnego Hollywood. U nas tylko wyjazdy krajowe. Wszyscy na zaplecze. Podzielimy rolę.
I teraz wejdzie, poczekaj i zaraz powiem ci kiedy, moment.
Nie mogę. Przełóżcie tę negocjację na marzec. Po pięciu latach wreszcie wybieram się na urlop. Tak myślałem o Alpach. Kupiłem nawet deski. Dobra, dobra, no to cześć.
Przypadkiem słyszałem, że wybiera się pan na narty. Mam specjalną ofertę wyjazdu na białe szaleństwo, połączone ze zwiedzaniem regionu, dobrą muzyką i ciekawymi ludźmi.
To brzmi interesująco. Słucham. Ma, ma pan jakieś foldery, zdjęcia, może film?
Teraz wolniej.
Proszę mi zaufać.
I teraz. Tylko powoli. Poczekaj. Szybciej, szybciej.
Stanisławka. Sama. Zakręcaj. Ciszej. Wiktoria.
Oj, bystro jak nikaj na świecie, gdzie tam innym wirckom do naszych, gdzie tam?
Dzień dobry, panie Baco. A co wy tak do siebie mówicie?
A godą se i tak rozprowią, o tem, co niedawniutko z owocem.
Czy mam rozumieć, że i wy ostatnio podróżowaliście?
Wybrałem się na wędrówki, byłek w Afryce.
O, to kasa obrodziła?
A no nie zgorzej, dudków było w sam roz, co by trochę świata zobaczyć.
A to ciekawe, co was aż do Afryki zagnało?
Chciałem sprawdzić, czy idzie na świecie tak pięknie jak u nas.
I co? Udało się?
A kazby teraz wim, co nika nie zobaczysz, takich wircków nie usłyszysz, takich dujawic, a oscypka nie uświadczysz, chyba że we śnie.
Ale wrażenia chyba doskonałe.
Dusno, gorąco, więcej folby niż oglądania. Lew leży na skale z wiogo Sfinksem i wszyscy się tak dziwują, jakby mieli się czemu dziwować.
A oprócz tego kamiennego lwa widzieliście jeszcze jakieś inne zwierzęta?
Widziałem jedno, to zebra się nazywa.
A co to jest ta zebra i jak wygląda?
A wiecie, jak wygląda kuń?
Oczywiście.
To takie samućkie jak kuń, tylko że w polski.
Może jakieś inne zwierzę?
Inse, no to może żyrafa.
To wielkie zwierzę?
A wiecie, jak wygląda kuń?
No tak.
To takie samućkie, tylko że z długą szyją.
I co jeszcze widzieliście?
Jeszcze inse, no to może krokodyl.
A co to jest ten krokodyl?
A wiecie, jak wygląda kuń?
Oczywiście.
Kaj wiecie, to zapamiętajcie, że to w ogóle do kunia niepodobne.
A nie żal wam było opuszczać dwór?
Łoj, zal, ogromny zal, to jakbym swoje Hanusie zdrodzą, to jakbym ojca i matkę opuścił. No i z tego żalu już nika nie powędruje, zostaje tutaj, hej.
W takim razie, panie Baco, może zostanie pan moim przewodnikiem.
A czemuż by nie? Tylko się napiję herbatki z prądem i syćko poleci jak po łowce maśle.
Jestem zainteresowany tą ofertą.
Nie będzie pan żałował.
Pochwalony, ukłony dla panusi.
Czym możemy służyć? Oferta dzisiaj bogata.
Ma być daleko i inaczej niż u nas.
A to kieszeń widzę zasobna.
A no, nie ma co narzekać. Plony nie najgorsze, dotacje z sapartu niczego sobie. To może tam, gdzie sąsiedzi jeszcze nie byli.
Daleko i inaczej, daleko i inaczej. A gdzie pan mieszka?
A jeden kilometr stąd. Jak pan wyjedzie tutaj z tej bramy, to trzeba jechać e, najpierw prosto, jeszcze raz prosto, później w lewo, później prosto, w prawo i jeszcze w prawo.
Y, tak, to świetnie się składa. Inaczej i daleko, czyli nad morze?
A które? Bo może przecież nie jedno. Syn mi coś wspominał o Rivierze.
No oczywiście, że nad Rivierę Bałtycką. W ostatnich latach, proszę pana, Bałtyk najmodniejszy. Upalnie, bajecznie, kolorowo. Statki na redzie, kutry w portach rybackich, złote plaże i, i urwiste klify. To tylko część atrakcji naszego wybrzeża. Myślę, że za chwilę przekonam pana całkowicie. Pani Krysiu, klient nad morze.
I teraz włącz tą trzecią. Trzecią, tak.
Na plaży słońce praży, tu bladość ciał zanika. Wśród tłumów czasowiczów dziewczyna ratownika. I patrzą setki oczu, i z wody, i z koszyka. Gdy ona idzie plażą, wszyscy o niej marzą. Monika, ach Monika, dziewczyno ratownika, pół plaży tutaj marzy, że kiedyś się przydarzy. Twe ciało opalone, prawie nieosłonione, każdy wzrokiem dotyka. Monika, Monika, Monika. Był kiedyś na tej plaży taki, co się odważył. Ratownik miał baczenie i dał mu ostrzeżenie. Zabrała gościa woda, na dno poszedł jak kłoda. Na zawsze się pogrążył, bo ratownik nie zdążył. Monika, ach Monika, dziewczyno ratownika, pół plaży tutaj marzy, że kiedyś się przydarzy. Twe ciało Opalone, prawie nieosłonione. Każdy wzrokiem dotyka Monika, Monika, Monika. Uwaga, uwaga! Panowie ratownik! Panowie na materacu! Do w przeciwnym kierunku! W tym momencie kurs! Proszę nie trafić rekina! Powtarzam! Proszę nie trafić rekina! A nie mówiłem! Rok minął, a na plaży już nowy tłum się smaży i z imrem się Monika ratownikiem spotyka. Tłum gości znów zazdrości, palce gryząc do kości i coraz to któryś z okrzykiem Monika rzuca się w morze i znika. Monika, Monika, dziewczyno ratownika, tu plaży tutaj marzy, że kiedyś się przydarzy. Twe ciało opalone, prawie nieosłonione, każdy wzrokiem dotyka Monika, Monika, Monika.
Chwilę, chwilę, muszę z synem, czy mu się nie rozmyśliło z tą rywierą.
Widzę, że z komunikacją nie ma problemu.
A noż proszę pana, toż teraz na wsi bez internetu ani rusz. Walduś, synu, co tak głośno w domu? Orzesz? Słuchaj, synu, nie zarżnij mi tego Zetora, bo nam Sapart odbierze pięćdziesiąt tysięcy dotacji. A, starym Ursusem orzesz? E, to dobrze. Słuchaj, synu, jest Riviera. I to jaka? Bałtycka. Mówisz, że jak Riviera to brać? Dobrze, biorę. Nie, synu, mamusi nie bierzemy. Kto nam będzie kwiatki w ogródku podlewał? Nie martw się, damy sobie radę. No to pa. Pokażę ci kawał świata, synu. Na Rivierze jeszcze nikt z naszych sąsiadów nie był.
Nie pożałuje pan, zapraszamy znów.
Czy już wiecie Państwo, dokąd macie wyjechać?
Tak.